Bardzo się cieszymy, e, że nigdy nie zawodzi, jest tak jak mówię właśnie co roku na każdym podsumowaniu. Majka siebie pooglądać jeszcze teraz. Chwila ciszy. E, moi drodzy, e, witam również, e, witam przede wszystkim, witam Maćka Kołowskiego, który, który jako stary nasz dobry znajomy, człowiek, który już od przeszło trzydziestu lat chyba ćwiczy judo, zaczynał w Ełku. Obecnie, obecnie jak pewnie czy, czy ma rodzina, jak to bywa właśnie za granicą. Obecnie jest trenerem w klubie Metro Londyn. Jest to bardzo mocny klub, który dorobił się już medalu olimpijskiego w zeszłym roku w Londynie. Dwa lata temu w Londynie właśnie koleżanka Maćka, e, jaka Gibson, Gibbons, Gibbons właśnie zdobyła brązowy medal na Igrzyskach Olimpijskich, także, także jest to klub, który ma już, mówię, takie, takie wyniki. Mam nadzieję, że my też niebawem będziemy za jakieś parę lat szczycić się tutaj zawodniczkami takimi osiągnięciami właśnie jak klub Metro. Eee, członkowie zarządu, nie widzę, czy jeżeli dotrze ktoś do nas właśnie z przedstawicieli szkół e, zaproszonych, to, to również e, tutaj mam nadzieję się zobaczymy jeszcze. E, moi drodzy, rok dwa tysiące trzynasty obfitował wiele wydarzeń, które miały miejsce w klubie. E, takimi lokalnymi zawodami tradycyjnymi jest nasza Ełcka Liga Judo i w tamtym roku żeśmy rozegrali pięć turniejów z cyklu Ełckiej Ligi Judo. Startowały dzieci z sześciu szkół podstawowych. Czyli to większość, większość szkół, które, które mamy w mieście. E, startowały również gimnazjum numer trzy, gimnazjum numer dwa, drugie liceum ogólnokształcące, czyli od dzieci ze szkół podstawowych aż do młodzieży z klas licealnych. Organizowane były w tym roku wyjazdy na zawody regionalne dla dzieci, takie jak wyjazdy do Olsztyna, do Białegostoku, wyjazdy do Elbląga, wyjazdy na zawody, turnieje rangi ogólnopolskiej, rangi mistrzowskiej, z pucharami Polski, z mistrzostwami Polski. Tak to wyglądało. Zawodami takimi rangi mistrzowskiej, rangi okręgowej, rangi mistrzowskiej właśnie były zawody w Gdyni, gdzie staraliśmy się zawsze jakąś reprezentacją jakąś wystawić i tam jakieś sukcesy walki wygrywać.
Ile ludzi!
W tym roku, w zeszłym roku również żeśmy zorganizowany został, jak co roku staramy się zresztą też, jakąś formę wypoczynku. W ferie organizujemy treningi, takie zimowiska w szkołach, prowadzimy treningi, w wakacje w tamtym roku został zorganizowany obóz w Stawiskach, gdzie tutaj zdjęcia na pewno już niektórzy widzieli, właśnie ci co byli.
I, i również właśnie forma tego, tego rodzaju e, wypoczynku była organizowana aktywnego. W tamtym roku, w zeszłym roku, w październiku również byliśmy organizatorami Mistrzostw Województwa Warmińsko-Mazurskiego. Mistrzostwa Województwa Warmińsko-Mazurskiego przyciągnęły do nas e, lokalne kluby z województwa naszego, warmińsko-mazurskiego oraz województwa podlaskiego. Wystartowało stu trzydziestu zawodników ponad, e, brało udział w nich trzynaście klubów. Żak Ełk zajął w, ty, w tych rozgrywkach drugie miejsce drużynowo, ustępując tylko Gwardii Olsztyn. Także gratulacje dla zawodników, którzy brali udział, walczyli o, o tak dobre miejsce. Może tyle tytułem wstępu takiego ogólnego. E, chciałbym teraz przejść właśnie do podziękowań, do wyróżnienia jakoś właśnie z naszej strony takiego skromnego ludzi, którzy, którzy właśnie pomagają nam zawsze i, i, i wspierają niejako działalność naszego, naszego klubu. E, w pierwszej kolejności chciałem bardzo podziękować prezydentowi miasta, właśnie pan Tomasz e, i Urząd Miasta w imieniu, e, jest tutaj w imieniu Urzędu Miasta. E, dzięki pomocy finansowej z e, Urzędu Miasta możemy finansować różnego rodzaju wyjazdy na, e, to już raczej są te dalsze wyjazdy, gdzie właśnie większe koszty e, przejazdu, utrzymania tego wszystkiego startowego właśnie jest większa z tych pieniędzy właśnie. Staramy się to pokryć, bardzo dziękujemy właśnie. Między innymi były to Mistrzostwa Polski Seniorów, które odbywały się w Gdańsku, Mistrzostwa Polski Młodzików, w których braliśmy udział w Bochni, Puchary Polski w Opolu e, oraz, oraz wiele jeszcze których, zawodów, których tutaj teraz z pamięci tak nie powiem. Panie Tomaszu.
W imieniu zarządu i całego tutaj naszego zgromadzenia z przyjemnością wręczam.
Dzięki bardzo. Polecam się.
E, również też, żeby nie życzliwość tego człowieka, żeby nie e, jego kreatywność, jego wola i, i mówię, charakter tego człowieka, by nie było nas teraz tutaj, w tym miejscu. Chciałbym zaprosić na środek teraz, mam nadzieję, że jest gospodarz tego lokalu, Warki, pana Roberta Kuczyńskiego. Robert, zapraszamy Ciebie na środek. Tak jak mówię, jest to, gdyby każdy miał taki charakter jak ten człowiek, byśmy mieli po prostu tutaj życie. Robert, gratulacje.
Czy nie trzeba, to i tak tylko dla, dla formy.
E, kolejną osobą, która też stara się co roku jak tylko może wesprzeć nasz e, klub e, we wszelaki sposób, e, jest pan Marek Grzywacz, firma transportowa Marek. Jeżeli jest pan Marek, to zapraszam, jeżeli nie, to widziałem na pewno żonę pana Marka. Zapraszam na środek, panie Agnieszko, w imieniu męża. Dziękujemy bardzo. Skromne podziękowanie właśnie. E, również zapraszam na środek rodzica. Osoby, które nas wspierają, są głównie rodzicami, gdyż oni są najbliżej, one znają temat jak naj, najlepiej właśnie. Pan Mirosław Rudziewicz z firmy Elektroserwis, zapraszam panie Mirku na środek. Pan Mirek ufundował nam również przejazd na zawody do Białegostoku. Pewnie tędy może będziesz... O, proszę bardzo. Dziękuję. Bardzo miło zaskoczony. Staramy się pamiętać o wszystkich po prostu, którzy są naszymi rodzicami. Brawa! Zapraszam na środek człowieka, który też jest zawsze, zawsze. Czy jest potrzebny na zawody, czy jest potrzebny do załatwienia czegoś, do organizacji czegokolwiek. Zawsze jest pomocy, zawsze służy pomocą. Pan Marek Zawistowski, zapraszam. Dziękujemy, liczymy na pomoc waszą. Brawo! Mamy jeszcze podziękowanie takie w takiej skromnej formie dla pani Katarzyny Gutowskiej z firmy Murbet. Zapraszamy pani Kasiu, jeżeli jest pani. Pani Kasia dzięki swoim zdolnościom handlowym ufundowała, bo jeszcze o tym nie wspomniałem, przeprowa- przeprowadziliśmy się na nową salkę, o czym wszyscy już na pewno doskonale wiecie. E, mamy nową salkę, na której ćwiczymy, trenujemy właśnie, no będziemy starali się na tej sali właśnie robić tą naszą pracę jak najlepiej potrafimy tylko. Pani Kasia pomogła nam troszeczkę w urządzeniu tej sali. Moi drodzy!
To wszystko.
Jeszcze raz dziękuję wszystkim, wszystkim właśnie rodzicom, działaczom, pomocnikom, którzy, którzy właśnie wsparli nas swoją pomocą w tym, w zeszłym roku. Mamy nadzieję właśnie, że, że również nie zostaniemy sami w roku obecnym. Chciałem przejść teraz do dekoracji najlepszych zawodników z Z zeszłego roku. Zacznę, moi drodzy, moi drogie dzieci, właśnie mali zawodnicy, od zawodnika e, troszeczkę starszego. I dużo troszeczkę <laughs> właśnie od was wszystkich.
Rafała.
Zawodnik ten zdobywa, już można powiedzieć regularnie, rok rocznie, medale na największych imprezach rangi krajowej. Jest to zawodnik, który jest ze ścisłej krajowej czołówki w kategorii osiemdziesiąt jeden kilo. Wszyscy wiecie już na pewno, o kim mówię.
Rafał! Rafał!
Tak jest, Paweł Urban, brawo! Paweł jest brązowym medalistą Mistrzostw Polski Seniorów. Obronił to miejsce z zeszłego roku. Po raz kolejny, po raz kolejny zdobył medal na najwyższej rangą imprezie krajowej. Także wielkie gratulacje dla Pawła. Mamy nadzieję, że i zdrowie, i chęci mu jeszcze nie zbraknie, że będzie próbował tych medali jeszcze kolekcję powiększyć. E, oprócz tego, że zdobył medal na Mistrzostwa Polski, to był drugi jeszcze na Pucharze Polski Seniorów w tamtym roku w Opolu, także też to są punkty do rankingu liczone z tych Pucharów Polski, które, e, które później e, są naliczane do klasyfikacji zawodników powoływanych do kadry olimpijskiej i narodowej. Zawodnicy najlepsi teraz, którzy
To zostawię na po czterdziestce.
którzy brali udział w rozgrywkach Ełckiej Ligi Judo, rozgrywkach e, wyjazdowych, e, regionalnych, ogólnopolskich. Zdobywali punkty do rankingu, walczyli dzielnie. I jak w sporcie bywa, raz się wygrywa, raz się przegrywa. To przede wszystkim uczy charakteru. Należy zawsze po porażce się podnieść i próbować dalej. Potem się poznaje prawdziwego zawodnika. Tak jak dzisiaj mieliście może okazję słyszeć czy oglądać nawet panią Justynę Kowalczyk, która, która naprawdę dokonała czegoś historycznego.
Złoto! Miała rozwaloną kostkę!
Obronić złot... Bronić złotego medalu olimpijskiego, a tym bardziej jeszcze z kontuzją wyjść, to jest wielki wyczyn, także bierzcie przykład z najlepszych i, i naśladujcie ich.
Dobre!
E, najlepszym zawodnikiem Ełckiej Ligi Judo w zeszłym roku. I tutaj również gratulacje i ukłony. Zawodnik ten obronił tytuł w, tamtym, w roku dwa tysiące dwunastym znowu wygrał Rafał Zawistowski.
Wstań,
Ja, ale mój, ale mój puchar.
Gratuluję, to może niech już pan prezydent, ja tutaj tymi drobniejszymi rzeczami się zajmę.
Krótko o wynikach Rafała tylko właśnie. Rafał, najważniejszymi zawodami, jakie startował w zeszłym roku, były Mistrzostwa Polski Młodzików. Na tych Mistrzostwach Polski Młodzików przecierał, <laughs> przecierał swoje szlaki.
I to zamiast medalu.
Eee, nie poddał się, mówię, nie, nie zakończyły to się zawody po pierwszej walce. Rafał wygrał tam dwie walki, dwie walki przegrał, łącznie zajął dziewiąte miejsce. Oprócz Mistrzostw Polski, takimi bardzo ważnymi zawodami tutaj, e, gdzie, gdzie ten wynik idzie dalej, są międzywojewódzkie Mistrzostwa Młodzików. E, one się odbyły pod Słupskiem w Jezierzycach. Tam zajął Rafał drugie miejsce, przegrał tylko w finale. E, drugie miejsce zajął na turnieju rankingowym w Gdyni. Jest to turniej naszego regionu, także gdzieś już o nim zaczyna o nim być słychać właśnie też młodsze dzieciaki, bierzcie przykład, trenujcie i starajcie się pod prześcignąć w wynikach właśnie kolegów swoich. Drugie miejsce w rankingu w dwa tysiące trzynastym roku wywalczył Maciek Toczyłowski. Brawo, Maciek. Maciek, który dopiero w ostatnich zawodach został wyprzedzony przez Rafała dosłownie o jeden punkcik w tym rankingu. Usadowił się tym na pierwszym miejscu. Drugie półrocze było bardzo udane w jego wykonaniu. Eee, wywalczył drugie miejsce na bardzo silnym turnieju w Elblągu, gdzie tam stoczył bodajże pięć walk. Eee, startowało na tym turnieju ponad trzystu zawodników. Zajął pierwsze miejsce w Białymstoku, gdzie też startowało trzydzieści klubów, trzynaście klubów z zagranicy. Również tam wywalczył pierwsze miejsce, nie dając szans nikomu. I został mistrzem województwa jeszcze na zawodach, które żeśmy organizowali. Brawo jeszcze raz, Maciek. Trzecie miejsce przypadło Bartkowi Rudziewiczowi. Zapraszamy, Bartek, do nas na środek. Eee, Bartek w zeszłym roku wywalczył. U Bartka jest sytuacja taka, że u niego jest mnóstwo zawodników w wadze.
Tak, tak zaczęliśmy, tak kontynuować.
Jest to tak liczna waga zawsze, że u niego bez pięciu walk do pierwszego miejsca czy do finału się nie obchodzi nigdy.
Mam nadzieję, że będzie dobry rozmiar. Jak będzie coś nie pasować, to...
Zawsze trzydziestu, czterdziestu zawsze jest do przejścia, także Bartek, zdobywając trzecie miejsce w Olsztynie, drugie miejsce na mistrzostwach województwa, startując regularnie, wygrywa zawsze jakieś walki, zawsze po drodze kogoś pokonuje, zdobywa te punkty. Trzecie miejsce w zeszłym roku.
A może żeby tu nie było ciasno, będzie
Tak, tak, tak. Tą trójkę jeszcze tutaj. Ta trójka, oprócz tych skromnych nagród, tych pucharków właśnie, które chłopcy za chwilę też dostaniecie, ee, dla tej pierwszej trójki ufundowana została też no, wyjątkowa nagroda, naprawdę, jeszcze takiej nie mieliśmy. Otóż w kwietniu tego roku, przed świętami Bożej, Wielkiej Nocy, odbędzie się turniej, e, międzynarodowy turniej w Londynie, London Open. E, sponsorem tego turnieju jest Maciej Kołowski, trener właśnie, którego przedstawiałem na początku w klubie Metro e, Londyn.
Maciek, czy parę słów byś o tym turnieju powiedział? Czy tam kilka słów jeszcze Maciek ze swojej strony o turnieju.
No mogę już powiedzieć. Chłopacy pojadą, już tak od pół roku planowaliśmy ten, ten, tę nagrodę dla chłopaków i pojadą z moimi zawodnikami z metra. To jest turniej międzynarodowy, w którym bierze udział sześćdziesiąt klubów z Londynu i, i, i ekipy międzynarodowe z różnych krajów. Może być bardzo mocny turniej, także tam, tam mieć medal jest ciężko, ale, ale to jest, ale to jest, ale jest, ale jest dużo zawodników i jest z kim się bić, także na pewno będą mieli kilka dobrych walk.
Wszystko w zasięgu, wszystko w waszych rękach, chłopcy.
I, i, no i będą kilka dni trenowali w naszym klubie w Londynie.
Mhm.
Jakieś... Także to jest, to jest prezent od... Zorganizowaliśmy z Krzyśkiem razem już taką nagrodę za ciężką pracę i wyniki.
Tak, ze swojej strony. Tak, jeszcze raz dziękuję Maćkowi, dziękuję zawodnikom za ich pracę, za ich postawę całoroczną. Nagroda właśnie w postaci wyjazdu do Londynu na turniej London Open. Chłopcy, dziękujemy właśnie, przywróćcie do siebie. Następni zawodnicy. Miejsce czwarte wywalczył Krystian Sypytrowski. Zapraszamy, Krystian. Po kolei troszeczkę przyspieszę jeszcze. Piotrek Danieluk, piąte miejsce. Numer siedem. Patryk Laskowski zajął szóste miejsce.
Troszeczkę w tę stronę, Piotr.
E, siódme miejsce Tymon Gutowski. Ósme miejsce Maja Gutowska, nasz rodzynek tutaj w tym gronie. Dziewiąte Dobkowski Maciej. Dziesiąte Kułakowski Mateusz. Mateusz, jeżeli jest, bo nie widziałem go wcześniej.
Nie ma.
Mateusza nie ma akurat.
Przekażę mu.
Dobrze. Także Majka oraz chłopcy również startowali na, jak nie wszystkich, to większości zawodów. Widać na pewno, że ja jako trener ich, jak wy jako rodzice tam czy obserwatorzy e, tego sportu właśnie naszych zmagań, na pewno widzicie też, że właśnie są regularnie, starają się podnosić swoje umiejętności na turniejach, na zawodach, próbują, próbują cały czas i na pewno ich praca, każda praca, dobrze o tym wiecie, daje efekty, także...
Trzymaj.
Także brawa jeszcze raz tutaj dla pierwszej dziesiątki najlepszych naszych pięknych zawodów. Majka, siadajcie, wróćcie na miejsce. Poprosimy numer jedenaście ełckiego rankingu, Ula Szymanowska. Ula w tym roku przeszła do kategorii młodziczek, młodzików. Będzie w tym roku też zmagać się na turniejach ogólnopolskich. Życzymy jej wszystkiego najlepszego. Kołodyjski Kamil, miejsce dwunaste, Grzywacz Damian, miejsce trzynaste, Koronkiewicz
To już do koszulki. Tutaj dostaniesz koszulkę, żeby
Peter!
Łukasz, Baranowski Kacper,
Proszę bardzo.
Peter!
Budziński Przemek, Jabłoński Szymon, Dobrzycki Tomek, Lewandowski Marcel. Zapraszam wyczytanych tutaj do nas.
Jaki rozmiar?
Ty będziesz miał ten. Trzymaj ten. Ty jesteś duży, co? To masz to. Tylko chyba tą dostaniesz, co? Kacper, Kacper, ja myślę, że to będzie tak. Jeszcze weźcie ze smycze, po jednej tak. A, to jeszcze puchary dla jedenastki są. Kto był jedenasty?
Nie, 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 to dla tego Mateusza, którego nie ma dzisiaj akurat.
Nie, to nie dla nich.
A ja?
Dobrze, dzięki, siadamy. Dziękujemy.
Ja nie dostałem.
Brawo. Nie dostałeś pucharu, Majka?
Nie.
A, to Majka nie dostałeś pucharu. To Majka jeszcze ma puchar.
O, Majka, chodź, chodź.
To z pierwszej dziesiątki.
Bo oni nie podostawali!
W pierwszej dziesiątce były puchary, także z pierwszej dziesiątki, kto nie
Trzeba było...
Też nie dostał, Maciek też nie dostał.
dostał tego pucharu, spokojnie te puchary są dawać. Będziemy zaraz lecieć dalej.
Maciek, ja sobie muszę iść na Macieka.
Czemu nie krzyczacie?
Spokojnie.
Proszę bardzo.
Maciek nie dostał.
Karol, nie dostałeś?
Ja też nie.
Proszę bardzo.
Ja też nie dostałem.
I Krystek, tak? I jeden Mateuszowi, którego nie ma.
Ale dyplomy dostaliście. I cały też, tak?
Dobra. E, dwudziestka, Dawidowski, Ra, Rafałowski Dawid, Rozmus Amadeusz, dwudzieste drugie miejsce, Kostyk Patryk, dwudzieste trzecie, Zubowicz Filip, dwudzieste czwarte, Dzierżyńska Magdalena, dwudzieste piąte, Jabłoński Adam, Adam, dwudzieste szóste, Czyż Marcin, Dzierżyński Marcin, Bogosjan Artur, e, Zyskowski Maksymilian.
Nie ma. A koszulkę? Nie dostałeś koszulki? Patryk, to będzie dla ciebie. To będzie dla ciebie. To będzie dla ciebie.
Zapraszamy wyczytanych też tutaj po odbiór koszulek. A pozostałych brawa, brawa, brawa. Stańcie tu pod ścianą, tam zaraz sobie foty jeszcze zrobimy. Chodź, Maciek. Maciek tam do trenera właśnie, weź się odbierzcie. To jest trzecia dziesiątka naszego rankingu.
Ty jesteś duży chłop, ale to chyba ta ci musi być dobra.
Już niedużo. Startowało, tylko zapunktowała pięćdziesiąt osób, także jesteśmy za połową. Dobra, brawa, dziękujemy. Gratulacje, miejsce, miejsce w rankingu w tym roku. Eee, Kułakowski Kacper, Cimochowski, e, Jurski Oskar, Juszkiewicz Kacper, Cimochowski Bartosz, Gryniewicz Maksymilian, Trąci Karol, wyczytani.
O, proszę bardzo, to to będzie dla ciebie dobra. Ile masz wzrostu? sto trzydzieści cztery masz?
Max tutaj, tak. Stań, Maria.
Weź sobie smycz.
Mm, kogo jeszcze mam?
Proszę.
Godlewski Kuba, Zawistowska Marta. Już teraz będę czytał po kolei, kto jest na sali tutaj.
Stałeś?
Zapraszamy teraz wszystkich obecnych, dzieci, gości, rodziców e, na skromny poczęstunek.
sto trzydzieści cztery, jest, stajesz.
Z e, mojej lewej strony jest ustawiony szwedzki stół, gdzie jest dosyć swobodne przejście, tak?
Weź jeszcze Felix. Kto nie dostał niczego, niech tu podejdzie i też sobie.
Zawodnicy, tak, jeszcze racja. Zawodnicy, którzy jeszcze nie punktowali w rankingu. Zawodnicy, zawodniczki, którzy zaczęli, zaczęli trenować od niedawna. Mamy dla was też pamiątkowe smyczki takie. Jeżeli macie ochotę mieć znak rozpoznawczy judoki ełckiego, zapraszam po te smycze właśnie do stolika tutaj. Te dzieciaczki. Jasne, trzymaj.
Trzymaj pan, bierz. Będziesz...
No?
To czeka na kolejnych zawodach. Zdobędziesz, wygrasz jedną walkę i dostaniesz koszulkę. Ale trzeba jedną walkę wygrać.
Tak to wiesz, drużyny młodsze, starsze,
Wygrałeś
A nie.
osoby, które zaczęły trenować.
Jeszcze sami sobie bierz.